Proszę Państwa, mnie się wydaje, że coś się dzieje niedobrego z intelektem, z głową ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, który z jednej strony twierdzi, że nie uznaje Izby Kontroli Sądu Najwyższego, a z drugiej strony wysyła do niej prokuratorów. Z trzeciej strony w ogóle istnieje jako minister dzięki tej izbie, bo gdyby ta izba nie zatwierdziła wyniku wyborów, w wyniku których powstała ta koalicja, to nigdy ministrem by nie był, więc powinien się chyba trochę nad sobą zastanowić, dlatego że jak dalej tak będzie robił, to mam nadzieję, że w końcu poniesie za to odpowiednią odpowiedzialność. Nie tylko przed Bogiem i historią. Natomiast ja powiem tak, cieszę się, że z tego co słyszę, to w sądzie panów prokuratorów czy państwa prokuratorów sprowadzono na ziemię i zmuszono ich do stosowania właściwej procedury, jeżeli chodzi o występowanie z wnioskami prokuratorskimi wobec Sądu Najwyższego i wobec spraw w Sądzie Najwyższym. I z tego co słyszę, odpowiednie procedury są realizowane, czyli wewnątrz sądu w tej chwili wszystko dzieje się zgodnie z prawem.